I dostajemy taką Ewangelię. Muszę powiedzieć, że nielekką. Taką dla nas i taką, myślę, o nas. I chcę powiedzieć kilka słów, konkretnie chcę powiedzieć trzy rzeczy, ale chcę mówić przypowieściami. Chcę mówić przypowieściami. To znaczy, żeby jak się mnie zapytasz, czy mówiłem o tym, to żebym mógł powiedzieć tak oczywiście oraz nie, absolutnie nie. Będę mówił przypowieściami. Pierwsza rzecz. Jesteśmy dzień po zjedzeniu całego chleba. Jesteśmy dzień po zjedzeniu rozmnożonego chleba. Jezus rozmnożył, wszyscy się najedli, ale uwaga, Jezus był bardzo przebiegły, bo kazał zebrać całą resztę. Nic nie zostało na jutro, nic nie zostało na dzisiaj. Na dzisiaj już nic nie ma. Tak jak ta manna na pustyni, kiedy Izrael błądził. Na dzisiaj już nic nie zostało. Mało tego, nie ma Jezusa, nie ma Jego uczniów, gdzieś sobie poszli. Więc została wspólnota, która jest sama, która była świadkiem wielkiego cudu. Ma wspomnienie tysięcy głodnych ludzi, którzy zostali nakarmieni. Wielkiego działania Jezusa, takiego z mocą. No tylko, że zostało już tylko wspomnienie. Nie, ludzie nie zauważyli, kiedy to się stało. Kiedy to zaszło. Może jest tak, że byli bardzo zaaferowani smakiem tego chleba. Byli zaaferowani, celebrowali wielkość znaków, wielkość tego znaku. Byli może zatopieni we wspomnieniach wielkich nauk Jezusa. Może byli skoncentrowani na przykład na poczuciu elitarności, że to nam rozmnożył i to myśmy widzieli te wielkie znaki, a tamci nie. To myśmy to widzieli. Teraz jednak zwyczajnie go nie widzą. Zwyczajnie go nie widzą. Nie ma słów z mocą, nie ma wielkich cudów, nie ma też chleba, bo Jezus kazał zabrać cały zapas. Więc jest grupa ludzi, jest wspólnota, która jest opuszczona przez Jezusa.
W której też nie ma najbardziej doświadczonych uczniów. Mało tego, są na pustyni. Druga rzecz. Pojawiło się poczucie niebezpieczeństwa, nie? Bo widzimy, że oni panicznie zaczynają Jezusa szukać. Gdzie On jest? Wracają do różnych miejsc, gdzie wcześniej się z Nim spotykali. Wracają do wspomnień tych nauczań, próbują je odtwarzać, tylko że jest już za późno. Pewnie pojawiły się takie ekipy, które stanęły na tej pustyni dziarsko i zaczęły go wzywać, żeby na tę pustynię wrócił, aby znowu był z nimi, żeby znowu dał im chleba. Teraz zobaczcie, dlaczego wołają, dlaczego szukają? No bo po pierwsze jest tak, że aby pójść za Jezusem, to oni musieli sporo zainwestować. Zainwestowali środki, siły, czas, reputację swoją. I mają takie poczucie, że i wydawało im się, że to się opłaca, bo widzą efekty, jedzą chleb, słyszą słowa. Teraz jednak, gdy już nie ma cudów, to człowiek może sobie pomyśleć, że to zwyczajnie wszystko było na marne. Że ci na przykład, którzy mnie wyśmiewali, moi znajomi, że ja idę za tym człowiekiem, może jednak oni mieli rację. No bo teraz jednak go tutaj nie ma. I dlatego szukam, bo w istocie na przykład próbuję obronić swój poprzedni wybór, że dobrze zainwestowałem. Są tacy, którzy są zwyczajnie głodni. Są też tacy pewnie, którzy są ciekawi, no bo widzieli, jak raz rozmnożył, to ciekawe, czy byłby w stanie jeszcze raz. Żeby znowu zobaczyć, nie? Ten cud, jakikolwiek. Żeby znowu to się wydarzyło. Pewnie są też tacy w tej ekipie, którzy idą gdzie indziej. Szukają innych cudotwórców, nauczycieli, którzy będą w stanie ich czymś zaoferować, coś ciekawego powiedzieć, jakiś znak wykonać, dać poczucie sensu, dać im chleb, dać im sukces. Czyli jest poczucie straty, porażki i rozczarowania. I to jest tak trudne doświadczenie, że człowiek może w ogóle zanegować, że takie cuda miały miejsce. Można próbować na przykład o tym zapomnieć. Albo gdzieś to doświadczenie tego cudu upchnąć w pamięci, gdzieś tam głęboko i udawać, że tego nie ma, że nie było.
Też można być zwyczajnie obrażonym na Jezusa, można być wkurzonym, że On śmiał iść dalej. No przecież był tu i tu było dobrze. Tutaj, w tym miejscu, tutaj z nami. Tutaj było okej. To po co polazł gdzie indziej? Więc można być wkurzonym na Jezusa. I trzecie, to jest ten moment znalezienia Jezusa, który jest bardzo gorzki. Bardzo gorzki. Bo ludzie Jezusa znajdują, a Jezus im mówi o ich błędach. Jezus im mówi o ich błędach. O tym, co doprowadziło do tego, że Go zgubili, że nie zauważyli, jak sobie poszedł dalej. I to jest trudne, bo to oznacza, że wspólnota musi się jednak przyznać do tego, że nie wszystko było dobre. Że nie wszystko było dobre. Mało tego, że musi być gotowa do zmiany. Tylko zobaczcie, na czym w istocie polega problem. Jezus mówi, ludzie Go szukają nie dlatego, że chcą Mu towarzyszyć, ale dla profitów, które daje to, że są obok Niego, że zwyczajnie nie są głodni. Więc nie zależy im na nawróceniu, ale na przykład na poczuciu sensu, na poczuciu pewności swoich wyborów. Tak jakby nie chodzi im o powrót do wody życia, tylko do tego starego, zarośniętego koryta rzeki. Więc można się zapytać, już będąc przy Jezusie, dobra, to co mamy czynić? Co mamy czynić, jak Go znajdziemy? I Ewangelia mówi prosto, zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, które wam da Syn Człowieczy. Zobaczcie, nie jest celem powrót do Kafarnaum, ale do Jezusa. Nie jest też celem siedzenie na pustyni i rozpamiętywanie cudów, ale powrót do Jezusa. Nie jest celem głośne nawoływanie, próba przekonywania Jezusa, by wrócił. Drogą jest odrzucenie tego, do czego wspólnota się w sposób nieuporządkowany przywiązała. Odrzucenie tego, co było nieuporządkowane i powrót do Jezusa. Kto ma uszy, niechaj słucha.